No i hej wszystkim, i tutaj z tej strony Monika Rajska i w tym filmiku właśnie chcę powiedzieć Wam o bliźniaczych płomieniach. Poprzedni filmik to była aktualizacja, ale żeby już nie mieszać wszystkiego jednocześnie i wszystkiego naraz, to dzisiaj Wam opowiem o bliźniaczych płomieniach ze względu chociażby na to, że są walentynki i to tak akurat pasuje, aczkolwiek dla mnie samo święto, sama idea świąt jest taka, no okej. Może czasami ktoś potrzebuje sobie coś przypomnieć, ale generalnie to <clears throat> nie, nie, ja nie obchodzę, o może tak. Dobra, yy, bliźniaczy płomień, jak sama nazwa wskazuje, bliźniaczy. Może ja, yy, bo jest różnica między bliźniaczym płomieniem a bratnią duszą i naj, najpierw się skupimy na tych bliźniaczych płomieniach. Oczywiście to jest nazewnictwo. I ja y, y, zawsze uważam, że to, na co my patrzymy, to jest, my obserwujemy cały czas proces. Nie ma konkretów, nie ma jednego rozwiązania, jednej nazwy, która określi wszystko, jednej definicji, która właśnie określi całą naszą rzeczywistość, tylko raczej mamy tutaj do czynienia z obserwacją procesu. Bliźniaczy płomień jest swego rodzaju antytezą dru- drugiego bliźniaczego płomienia. Właściwie proces, który, który przeżywają te istoty, nie jest, nie jest jakiś taki bardzo, bardzo trudny do zrozumienia. Bliźniaczy płomień jest wszystkim tym, co odrzuciłeś, odrzuciłaś w toku swojej ewolucji, być może niepotrzebnie. Ponieważ generalnie, żeby istota mogła ewoluować na wyższe poziomy, ona prędzej czy później musi sobie skompletować treści. Więc właściwie to powinna mieć wszystkie treści, a przynajmniej, yy, przynajmniej powinna mieć te treści nie w fazie konfliktu, czyli nie w fazie nieciągłości. A jeżeli odrzuca z hukiem jakieś treści yy, i, i wręcz no, nie akceptuje obecności tych treści, nie jest w stanie z tymi treściami yy, się jakby odnaleźć, no to, to w takim wypadku faktycznie bliźniaczy płomień ma za takie zadanie właśnie wykonać, czyli przypomnieć obecność tych treści. Dobrym przykładem, którego lubię używać, kiedy opowiadam o bliźniaczych płomieniach, na przykład na warsztatach, to jest, bo zupa była zasłona. No właśnie, w momencie, kiedy przesolimy zupę, no to przecież jak gdyby szukamy tego złotego środka z tą solą, a nie wyrzucamy soli. I bliźniaczy płomień właśnie jest po to, żeby nam przypomnieć, że sól to jest dobra przyprawa, niestety wymagająca, wymagająca odpowiedniej precyzji jakby w jej używaniu, czy używanie w odpowiednich proporcjach i zrozumienie tej treści, czym jest ta sól, czym jest ta przyprawa. No więc właśnie i to jest ten proces, o który w tej chwili chodzi, czyli ten proces bliźniaczego płomienia to jest, to jest takie pokazanie ze strony bliźniaczego płomienia tego wszystkiego, czego my nie mamy. Bliźniaczy płomień jest w połowie taki sam dokładnie jak my, ma pięćdziesiąt procent kodów źródłowych treści takich samych jak druga strona. No natomiast, natomiast drugie, drugie pięćdziesiąt procent to jest wszystko to, co odrzuciliśmy. Więc w pewnym sensie bliźniaczy płomień pokazuje nas w takim krzywym zwierciadle. Jak się ustawimy, to nawet są momenty, kiedy widzimy siebie dokładnie tak, jak wyglądamy, ale jak się tylko przekręcimy, to się nagle okazuje, że zupełnie, zupełnie inaczej wyglądamy z innej perspektywy. Tacy jesteśmy jacyś rozszerzeni albo zupełnie nieproporcjonalni. Wynaturzenia trochę nasze wychodzą podczas relacji z bliźniaczym płomieniem. Bliźniacze płomienie generalnie mają to do siebie, że są to dosyć mocne, intensywne relacje. Fakt jest faktem, że kojarzymy bliźniacze płomienie tylko z partnerem, partnerką życiową, natomiast to jest generalnie dwanaście bliźniaczych płomieni powinniśmy w ciągu wcielenia spotkać, w zależności oczywiście od tego, jak nam będą wychodziły procesy z jednym. Jeżeli z tym jednym faktycznie podążamy i robimy te procesy, to w takim układzie możemy zostać z jednym bliźniaczym płomieniem do końca życia, nie musimy ich mieć aż dwanaście, przerabiać. Tylko że bliźniaczy płomień to też nie jest tylko partner, to może być nawet i sprzedawca w sklepie, to może być, nie wiem, pan policjant, który nam ładuje mandat, ponieważ tu chodzi o takie zderzenie czegoś, jakiejś prawdy. Oczywiście, że prawdziwy bliźniaczy płomień to jest głęboka relacja, natomiast często się też zdarzają mniejsze takie wybuchy relacji, czy treści, czy jakieś przetrwanie jakieś, czy pokazanie w innej wersji jakiejś treści przez przypadkowych ludzi. To może być wasz szef, to może być wasza przyjaciółka, to nie ma znaczenia płeć ani rodzaj relacji, tylko rodzaj procesu. Oczywiście, że z przyjaciółką czy z, z szefem przechodzimy całkiem inną procedurę relacyjną niż z partnerem czy partnerką. Niemniej jest to faktycznie, oni nam pokazują wszystko to, co my musimy w sobie nawet nie poprawić, tylko przypomnieć i ustawić to w dobrym miejscu. Czyli skrajne odrzucenie treści jest takie zupełne do zera, odrzucenie pewnych treści jest niezgodne jakby w pewnym sensie ze strukturą czy z matrycą samej przestrzeni, więc przestrzeń chce, żebyś ty tą treść zrozumiał, zrozumiała, tylko ewentualnie sama decyzję podjęła, co z nią zrobić, natomiast uznawanie danej treści jako nie do przyjęcia treść, absolutnie koniec, nie używam tego, nie chcę tego w ogóle wiedzieć, słyszeć o tym, no to to już jest ym, zaniechanie <laughs> w pewnym sensie, więc y, tego rodzaju treści <clears throat> bliźniaczy płomień nam przypomina. Yy, objawy bliźniaczych płomieni to są, yy, aha, da, kiedy się, mam parę takich pytań, które często mi zadajecie, więc, więc odpowiem na te pytania. Kiedy się pojawia bliźniaczy płomień?
To jest jedno z najbardziej, najczęstszych pytań, jakie słyszę, kiedy, kiedy spotkam bliźniaczy płomień. Bliźniaczy płomień pojawia się wtedy, kiedy, jak, no, banał teraz powiem, kiedy istota jest na to gotowa. Ale dokładnie, no jakby, no, w tym banale jest cała prawda, nieskomplikowana, prosta prawda, że on się pojawia wtedy, kiedy jesteśmy na to gotowi. A dla, kiedy jesteśmy na to gotowi? Kiedy przeszliśmy próbę bohatera. Z reguły y, próba bohatera, jakakolwiek, znaczy ja nie mówię o próbie bohatera jakiegoś małego kalibru, tylko mówię o takich dosyć intensywnych zmianach transformacyjnych, które trwają ileś miesięcy, czy nawet i lat, y, które doprowadzają człowieka w zupełnie inne miejsce. Po takich zmianach przechodzimy na inny poziom fraktalny, wyższy, i na tym innym poziomie fraktalnym poszukujemy jakby nowej strefy nulifikacji, czyli się zmienia w ogóle bardzo często ekipa wokół nas, nowych mamy przyjaciół, ze starymi się żegnamy, czy ze starymi partnerami y, się żegnamy i tak dalej, więc no generalnie to jest no między innymi objawy tej transformacji, cóż tu dużo mówić. Natomiast y, zawsze, że tak powiem, tak to się dzieje, że jak jest duża zmiana, to też się zmienia mm, no, ekipa <laughs> wokół nas. Natomiast y, jeżeli chodzi o bliźniaka, no to on się dopasowuje w momencie, kiedy jesteśmy na to gotowi, w momencie, kiedy jesteśmy po próbie bohatera i kiedy mamy inny ten swój kształt. Czyli w momencie, kiedy ja już jestem pełna. Pamiętacie może, nie wiem, kiedyś wspominałam w jakiejś aktualizacji o dwóch typach procesów. Procesy są parzyste i nieparzyste. Proces parzysty to jest proces, kiedy jesteśmy w harmonii, w balansie i w takiej stabilności. Ten proces za długo nie trwa, ten stan za długo nie trwa. W momencie, kiedy nasycamy się tą stabilnością i tym balansem, z reguły przestrzeń, że tak powiem, nam podsuwa nowe bodźce, czyli potrzebujemy, jesteśmy jakby wyroś-, wyrośliśmy z tego i już potrzebujemy coś nowego. Czyli powiedzmy, o, dobrym przykładem jest y, ciuchy dla dzieci. Kupuje się powiedzmy y, fajne, nie wiem, spodenki dla dziecka. Super, dziecko w tych spodenkach wygląda, te spodenki są wygodne, no po prostu idealnie. I te spodenki dziecko nosiło przez ileś miesięcy, aż te spodenki w końcu z tego dziecka spadły. Są za, y, za małe, za ciasne, potargane i tak dalej. I to jest właśnie ten moment, no cóż, siła wyższa, y, dziecko rośnie, tak samo jak my rośniemy, na to nie mamy wpływu. <clears throat> No i nie o to chodzi, żebyśmy mieli na to wpływ, no przecież mamy się rozwijać. I w momencie, kiedy te spodenki spadają już z nas, bo są się rozdarły albo się w nie nie mieścimy, no to wtedy pojawia się właśnie bliźniaczy płomień, czyli wy-, wyrośliśmy z danego procesu stabilnego. Potrzebujemy zmianę, potrzebujemy coś nowego, bodźce, ym, nową sytuację. O, o tyle, o ile bliźniaczy płomień jest relacją Można powiedzieć, czasami początki takiej relacji są dosyć niespodziewane, zupełnie zaskakujące. O tyle jest, jak gdyby to jest odpowiedź z przestrzeni na to miejsce, w którym się jest. Jest jeszcze druga opcja spotkania bliźniaczego płomienia, w momencie, kiedy właśnie te próby bohatera w nas nie następują, czyli my zaczynamy fermentować w danym procesie. I y, często zdarza się tak, że wtedy, tylko że wtedy rzeczywiście poznanie bliźniaczego płomienia w takich okolicznościach może być dosyć gwałtownym zjawiskiem, takim niczym burza z piorunami, która pojawia się, ona nawet może trwać kilka miesięcy tylko, zrobi porządek z nami, czyli nas wyciągnie z sytuacji, w której nie możemy sobie poradzić, zrobi z nami porządek, wystawi nas w nową rzeczywistość i nas zostawi złamanym sercem, które służy do tego, żebyśmy my sobie ogarnęli te nasze treści na trzecim poziomie, czyli zrozumieli obecność bliźniaczego płomienia w naszym życiu, dlaczego to było, co on mi zrobił, <clears throat> gdzie mnie wyprowadził, co mi pokazał. I no jakby w pewnym sensie do tego te procesy z nim służą, czyli mamy do wyboru. Albo nas bliźniaczy płomień ciągnie, bo ten bliźniaczy płomień po, po udanej próbie bohatera, ten, którym, który ma nas wyciągać do góry, to on nam pokazuje nową jakość. On nas wyciąga, jak gdyby pokazuje nam, choć użyj teraz tego wszystkiego, co sobie stworzyłaś, choć tego użyj w praktyce. Czyli jeżeli przeszłaś tą transformację, przeszedłeś tą transformację, tą kilkumiesięczną, letnią nawet sama, sam, no to wtedy pojawia się bliźniaczy płomień ciągnący, czyli no to chodź użyjemy teraz tego w praktyce, natomiast jeżeli siedzi się i fermentuje, no to wtedy bliźniaczy płomień przychodzi, żeby nam zapodać nic innego, jak kopa w dupcie. Tak, <clears throat> no więc yy, i z reguły to są właśnie bardzo dynamiczne relacje, bardzo nagłe, silne, ogromne namiętności, wielkie pożądanie. I się często zjawia dziecko przy okazji bliźniaczego płomienia w najmniej oczekiwanym, wydawałoby się, momencie. <clears throat> I ja podchodzę do tego w ten sposób, że jeżeli dziecko się pojawia między dwojgiem ludzi, to oznacza, że relacja między tymi dwoma osobami, jaka by nie była, oni nie muszą być oczywiście razem, ale generalnie ta relacja jest w pewnym sensie nastawiona na długoletność. Więc y, często należy też spojrzeć w ten sposób na swój, swój związek, że w momencie, kiedy, kiedy on ma głębokie znaczenie ewolucyjne, to często się pojawia raz, dwa dziecko. Natomiast w związkach, w którym problemy są z tymi dziećmi, to już jest jakaś inna, inna kwestia, gdzie tych dzieci nie ma, no ale to nie o tym dzisiaj. Ja przypominam, że mam zamiar zrobić za jakiś czas warsztaty związane z, z ciążą i z taką świadomą ciążą, ale to jeszcze w tej chwili poczułam, że jeszcze, jeszcze jest na to czas. Także miałam zamiar to zrobić pod koniec lutego, jak widzicie, luty się już jest połowa, a ja jeszcze tych warsztatów nawet nie przygotowałam, więc jeszcze, jeszcze nie jest to na to czas. Zobaczymy.
kiedy będzie. Na razie nie. W każdym razie wracając do bliźniaków. Kolejne bardzo często pojawiające się pytanie, hmm, czy myśmy się z bliźniakiem spotkali w poprzednim wcieleniu? Najczęściej tak. Spotkaliśmy się, to nie jest przypadkowa osoba w naszym życiu. Zresztą objawy bliźniaczego płomienia, między innymi jest to totalne zrozumienie, takie pełne zrozumienie, takie, takie poczucie, jakbyśmy po prostu no, no byli ze sobą, byli razem przez setki lat. Faktycznie często tak jest, natomiast w ogóle relacja między dwoma istotami na torusie zaczyna się od wrogości. Na pierwszym poziomie spotykamy się na pierwszym poziomie, każdą istotę spotykamy, na, na, każda relacja początkowa zaczyna się od pierwszego poziomu, w której jest takie, musicie się sami nad tym zastanowić, żebyście zobaczyli, że jeżeli poznajecie nową osobę i jak ona Wam od razu nie klika, to takie jest pierwszopoziomowe, troszeczkę potem drugopoziomowe. Wiadomo, że nie chodzi o jakąś taką agresję w relacji, tylko takie dosyć mm, wyrachowane, może, może mamy stosunek taki, że a czy mi się opłaca ta relacja, może mi się nie opłaca, co to w ogóle jest i jesteśmy tacy <clears throat> ostrożni. Tak jak to bywa właśnie z pierwszym poziomem. On jest ostrożny i on ocenia innych pod kątem tego, czy ty możesz mi zrobić krzywdę. Wracając do, do relacji, właśnie pierwsze, pierwsze spotkanie istot często, aha, no właśnie, pierwsze spotkanie istot pretendujących do bycia bliźniaczymi płomieniami. To są istoty stosunkowo do siebie podobne, ale one są na początku jeszcze nie są bliźniaczymi płomieniami, tylko się spotykają. Istoty do siebie podobne. Skąd to się bierze? To się bierze z tego, że generalnie przestrzeń dobiera rzeczy fraktalnie, czyli podobne na podstawie podobieństw. Oczywiście czym dalej od wzoru, tym bardziej się to rozdziela, zmienia się to. Yy, powiedzmy, damy przykład sobie z kolei teraz budowlany. Mamy cegły, no to mamy ileś tych typów cegieł, no ale ten typ cegieł się zmienia, zmienia, zmienia i na przykład już więcej ta cegła następna ma, ale cegła na przykład mamy taką glinianą cegłę, potem mamy jakąś tam cementową, bloczki, gipsy i tak dalej. Wszystko do, do pewnego momentu to jest kategoria cegły, czyli coś, co buduje ścianę, a w pewnym momencie to już zaczyna być na przykład sam kruszec, kruś, kru, kruszywo. No i tu już się zaczyna piasek, potem następne i, i zmienia się kategoria tego wszystkiego, więc przestrzeń generalnie sobie porządkuje wszystko bardzo tak y, kat- kategoriami, to z tym, to z tamtym, to do tego, to do tego. No więc istoty też się spotykają ze sobą na zasadzie tych podobieństw. Zresztą to jest tak jakby oczywiste, że podobne istoty podobnie myślą, więc kręcą się w podobnych miejscach, więc łatwo na siebie wpaść. No więc yy, na początek jest, może być wrogość. Wrogość taka dosyć ostra, ciężka, trudna relacja, Ym, możecie doświadczać takich relacji aktualnie z różnymi ludźmi, którzy gdzieś tam są po prostu agresywni w Waszym stosunku i robią Wam procesy, uczą Was walki, nie wiem, jakiejś konsekwencji, dyscypliny, yy, asertywności i tak dalej. No i dobrze, w następnym wcieleniu najprawdopodobniej mamy już yy, drugi poziom tej relacji, czyli jak skończyliśmy w poprzednim wcieleniu yy, tą inkarnację z tym, powiedzmy, wrogiem, to on w przyszłym wcieleniu się pojawia, to jest kolejna runda, czyli przestrzeń tak na siłę chce nas ze sobą zetrzeć, dobrać, dopasować, połączyć, stworzyć jakąś zwartą, fajną wspólnotę. No więc na tym drugim poziomie później się spotykamy, no i wtedy to jest taka, no to jest z reguły etap bratnich dusz. Czyli to jest ten moment, kiedy jest takie fajna harmonia, fajne połączenie, rozumiemy się i jest taki przepływ tych treści, no ale razem robimy te procesy w górę. Potem mamy próby bohatera, czyli mamy te różne takie tarcia, nie tarcia, potyczki i tak dalej i wtedy jest bliźniaczy płomień, to jest na trzecim poziomie relacja. I to jest bardzo często objawiająca się relacja w taki sposób, kiedy między Wami jest ogromna miłość, ogromne zrozumienie, ale często takie życie codzienne, jakieś takie kwestie życia zewnętrznego z, ze zewnątrz, tak? Czyli rodziny, problemy, jakieś rozwody, dzieci, coś tam, długi. No tutaj właśnie się mogą sprawy, mogą te bodźce zewnętrzne zaburzać, czy może inaczej wpływać na tą bardzo silną relację, która jest między tymi bliźniaczymi płomieniami na trzecim poziomie. Bliźniaczy płomień jest z tą istotą, czyli biorąc pod uwagę torus, to jest ten moment synchronizacji, kiedy te dwie istoty są w bardzo podobnym miejscu, ale w przeciwstawnym układzie. Czyli jeżeli ja jestem, tu mamy torus, jeżeli ja jestem w tym miejscu, to ta istota może być tu albo tu. Jeszcze mamy dodatkowo bliźniacze płomienie pierwszego i drugiego kręgu, ale to już jest grubsza sprawa, więcej jakby to już bardziej na warsztaty, coś takiego. Będę Was informować od czasu do czasu, jak będziecie chcieli, żeby robił jakieś warsztaty. Natomiast wracając do pytań Waszych, które często też macie, czy z bliźniaczym płomieniem y, można stworzyć rodzinę? Można oczywiście, że można stworzyć rodzinę, będzie to wybuchowa relacja. Generalnie chodzi o to, żeby siebie prowadzić do góry, podnosić się. Bratnie dusze siedzą z nami w jednym miejscu. Fajnie jest, bardzo przyjemnie, bardzo miło, nie ma konfliktów, pijemy sobie razem herbatkę, oglądamy sobie razem filmy, yy, jedziemy cały czas na takim jednym poziomie, drugim najczęściej. Natomiast, aha, no tak troszeczkę W przypadku bratnich dusz jest różna sytuacja w kwestii łóżka. Z reguły ta, te kody źródłowe wrogości mogą w przypadku tych bratnich dusz na drugim poziomie zanikać, one są takie gładziutkie, mięciutkie i pierwszy poziom to jest no, ta seksualność między innymi. A na trzecim poziomie, jak już się spotykamy bliźniaczego płomienia, który ciągnie za sobą całą tą naszą historię, czyli ta nasza relacja ma całą historię, no to z reguły to łóżko dobrze działa. I ono nawet może być wręcz takim spoiwem, chociaż ja y, nie polecam budować na tym związku, <laughs> ale y, może być to element taki mocno ważny. No. <clears throat> A z bratnią, z bratnią duszą, pomimo ogromnej przyjaźni, niekoniecznie jest ten magnetyzm. I uwaga, bliźniaczy płomień, kiedy się, że tak powiem, potencjał między nimi wyładuje, czyli zrobicie ze sobą to, tą synchronizację, on weźmie to, czego ty, czemu, czego on, ym, czego, co on odrzucił, a ty to masz i ty weźmiesz to od niego, to się mogą te wasze potencjały zbalansować i te, wtedy też e, przekształca się ta relacja w bratnią duszę, czyli w taką głęboką przyjaźń, no i wtedy ta seksualność też może troszeczkę zejść w dół. E, Co jest jeszcze istotne przy tej seksualności? Seksualność to jest pierwszy poziom treści, więc z jednej strony czasem ta taka głęboka, może głęboka, ta taka mocny, mocne kwestie seksualności często się objawiają na takim, na takich tarciach właśnie pierwszego poziomu, czyli związane z agresją, z zarządzeniem, z władzą i tak dalej, i tak dalej. I tu się tak spinamy w tym miejscu, no i to się przekształca potem w jakąś taką dziką historię. No ale to już każdy sobie musi na to pytanie sam odpowiedzieć, jak ma. W każdym razie y, bliźniacze płomienie, y, bliźniacze płomienie nas mają uczyć i mają nas leczyć z naszych odrzutów y, treściowych i mają nas balansować. To jest zadanie tej relacji, osiągnięcie balansu. I w każdej sytuacji, w jakiej się bliźniaczy płomień pojawia, właściwie o to w tej sytuacji chodzi. Słuchajcie, tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o bliźniacze płomienie. Mam nadzieję, że Wam trochę pomogłam i rozwiałam jakieś, jakieś powiedzmy mroki, nie, nie do końca mm, jasnych informacji, bo wiem, że o bliźniaczych płomieniach to, to można napisać dziesięć książek na podstawie informacji, które tam latają. Ja uważam, że jest to dosyć proste zagadnienie. No i nie ma sensu się jakoś wielce nad tym roztrząsać. No ale, ale jak gdyby mm, faktycznie... Aha, o, jeszcze coś mam bardzo ważnego powiem na koniec.
Jeżeli będziemy postępować w przypadku bliźniaczego płomienia drugopoziomowo, czyli no nie, no jak on się może tak zachowywać, to się do niczego nie nadaje, przecież on w ogóle nie zachowuje się tak, jak powinien facet się zachowywać w stosunku do kobiety, czyli mamy oczekiwania niedorośnięte, niedorozwinięte oczekiwania, to bardzo często bliźniaczy płomień zupełnie tych oczekiwań nam spełniać nie będzie. I właśnie on nas uczy samodzielności, tego balansu, tej takiej wewnętrznej suwerenności, ale przede wszystkim on ma nas udojrzalić, on ma nas powodować, żebyśmy dojrzali. I nawet jeżeli ten facet rzeczywiście bardzo często to nie jest książę z bajki, to nie jest kurczę królewicz na białym rumaku, który zbawia kobietę. To jest bardzo często trudna relacja, która wymaga od kobiety no, takiego rzeczywiście stania się taką superwoman, bo z takiej wystraszonej, umierającej księżniczki przekształca się przy bliźniaczym płomieniu, przy mężczyźnie takim właśnie kobieta taka bardzo samowystarczalna, samodzielna i taka niezależna, a przecież o to chodzi. A jeżeli chodzi o mężczyznę w przypadku bliźniaczych płomieni kobiet, to mężczyzna również z takiego pantoflarza, który często nie ma zdania albo nie potrafi się wyrazić, staje się z niego taki suwerenny, samodzielny mężczyzna, bardzo yy, znaczy radzący sobie w życiu. Yy, I tak się mówi, yy, takie powiedzenie, które mi może przy tej sytuacji pasuje trochę do tego, że silna kobieta poradzi sobie ze wszystkim, za to silny mężczyzna jej na to nie pozwoli. Może coś w tym jest w przypadku bliźniaczych płomieni, ale już takich naprawdę dobrze synchronizowanych. Kiedy oni w dwójkę już wiedzą, że są dla siebie partnerami, a nie utrzymanką, czy jakimś tam mami synkiem, którego trzeba opiekować się nim cały czas, prać mu wszystko i tak dalej, a ona nie jest umierającą księżniczką, która też oczekuje tej opieki. I jeżeli nie ma tego w tej relacji, i to jest relacja partnerska, ona jest niezależna, on jest niezależny, oni mają, każdy ma swoje życie, plus do tego mają swoje wspólne życie, najczęściej tam są dzieci w tym, to, no to, to, aha, i przeżywają razem wspólnie bardzo głębokie procesy. To jest bardzo dużo kłótni, to jest bardzo dużo tarć, to jest dużo takich różnych wspólnych procesów, które się przeżywa, które, dzięki którym się do, nagle poznaje nową wersję siebie. Także słuchajcie, no mam nadzieję, że to Wam wystarczy. Trzymajcie się i pozdrawiam wszystkich. Walento, wa, walen, wszystkie walentynki. Trzymajcie się, pa.